To dla nas naprawdę wielki zaszczyt. Zobaczcie, kto postanowił zostać twarzą naszej kampanii.
Nieszablonowy i elegancki, czasem czuły, czasem drapieżny. Prawdziwy dżentelmen polskiej piosenki. Debiutował w latach dziewięćdziesiątych z zespołem Mafia i do dzisiaj jest słuchany przez wiele pokoleń młodych i starszych. No, gdy wstaje rano, najchętniej zgotowałby budzikom śmierć. Ale gdy trzeba, przyjdzie, przytuli i przebaczy. A nawet wykrzyczy przedostatni protest song. W jednej ze swoich piosenek śpiewa: Nikt nie może się bać swej miłości, bo kiedy poczuje ją, każdy z nas taką samą miłość w sercu ma. To Andrzej Piaseczny. Dziękujemy panu Andrzejowi za wsparcie kampanii Respektuj kropka p l.
Przemoc i dyskryminacja. Chciałoby się, żebyśmy mieli z nimi jak najmniej do czynienia w życiu, ale rzeczywistość zwykle jest troszkę inna niż ta, którą chcielibyśmy sobie wyobrażać. To wcale nie znaczy, że nie mamy wpływu na to, co się dzieje wokół nas. Przeciwnie wręcz, im więcej będziemy mm, mówić o wzajemnym szacunku, respektowaniu swojej różnorodności i swoich praw, tym więcej wokół nas będzie ludzi, którzy dostrzegą taką potrzebę, a może taką potrzebę poczują wręcz na sobie czy wśród swoich najbliższych. Kiedy jest się człowiekiem dorosłym, chyba troszkę łatwiej jest znosić objawy dyskryminacji, a z przemocą sobie radzić. No, ale najpierw musimy <laughs> dorosnąć. E, opowiadanie o, mm, o tym dorastaniu, o tym przyzwyczajaniu się do świata wokół nas nie jest do końca takie proste. Mnie również w życiu zdarzały się sytuacje, mniej w dorosłym, ale kiedy, kiedy chodziłem do szkoły, zdarzały się sytuacje, kiedy mm, różnica zdań między mną a dyplomatycznie mówiąc moimi adwersarzami kończyła się potyczkami natury fizycznej wręcz. Wtedy to był dla mnie, to były dla mnie stany emocjonalne, z którymi ciężko było mi sobie poradzić. A dzisiaj, dzisiaj choćby przez to, że mogę o tym mówić głośno, Mam nadzieję, że wszelkie przejawy dyskryminacji i, i nietolerancji będzie być może znosić troszkę łatwiej, a być może po prostu czasy zmieniają się na tyle, żebyśmy taką łatwość opowiadania o sobie, o tym, co nas spotyka, o tym, nie tylko o tym, jak, jacy chcemy być, ale przecież jacy jesteśmy. Żeby to po prostu było łatwiejsze i żebyśmy, mm, otwierając dyskusję na temat różnorodności i ścierania się na nią punktów widzenia, otwierali świat ludziom, którzy deklarując otwartość, jednak tak bardzo otwartymi nie są. W kraju, w którym do niedawna jeszcze większość społeczeństwa deklarowała przynależność do Kościoła katolickiego, często te same osoby, często ci sami ludzie zapominali o głównym przesłaniu tej religii. O tym, że największe jej przykazanie to wzajemna miłość i wzajemny szacunek. Respektowanie siebie. Respektowanie siebie do tego stopnia, żeby nie tylko tolerować siebie, ale żeby się na siebie po prostu zgadzać. Jesteśmy różni i tacy powinniśmy być. Ale to wcale nie znaczy, że no powiedzmy niezgoda na czyjąś postawę albo, albo niezrozumienie tej postawy, albo, yy, albo właśnie różnice między nami powinny doprowadzać do czegoś innego niż tylko dyskusja. Kiedy pojawia się przemoc, kiedy pojawia się wzajemna niechęć, wtedy trzeba ingerować. I mam nadzieję, że te nasze pogadanki, uczestnictwo rozpoznawalnych osób w projekcie respektuj kropka p l troszkę przyczynia się do tego, że zaczniemy się troszkę więcej rozumieć. To naprawdę bardzo ważny projekt i cieszę się, że mogę w nim wziąć udział. Kochajmy się zatem. I już. Andrzej Piaseczny.